Kto rządzi przeszłością, w tego rękach jest przyszłość. George Orwell. Poprzednią część zakończyłem na sierpniu 1939 roku. Druga Rzeczpospolita, zmęczona wojnami o granice, tragedią wielkiego kryzysu w latach 20. i problemami gospodarczymi, powoli wstawała z kolan. Wydawało się, że takie inwestycje jak budowa Centralnego Okręgu Przemysłowego sprawią, że nasz kraj wreszcie wyjdzie na prostą. Niestety, bardzo źle wyglądała sytuacja międzynarodowa Polski. Kraj, który niczym klin wbity był między dwa żądne terenów i dominacji w świecie państwa, Trzecią Rzeszę i Związek Sowiecki, nie znalazł w świecie sojuszników. Los Polski był przypieczętowany. I tak nadszedł 1 września 1939 roku. Potężny niemiecki pancernik Schleswig-Holstein rozpoczyna ostrzał tego miejsca, Westerplatte, czyli polskiej placówki wojskowej znajdującej się na terytorium Wolnego Miasta Gdańska. Żołnierze Westerplatte mieli bronić się tylko przez kilkanaście godzin, ale pod dowództwem generała Henryka Sucharskiego wytrzymali aż 7 dni. Tak rozpoczyna się największy konflikt w dziejach. Druga wojna światowa. Plan obronny Polski polegał na obronie całej rozciągniętej granicy zachodniej i oczekiwaniu na pomoc Francji i Wielkiej Brytanii. Niemcy stosowali natomiast taktykę blitzkriegu, czyli wojny błyskawicznej. Polegała ona na szybkich atakach z użyciem potężnych zgrupowań czołgów, wozów opancerzonych i lotnictwa.
Polacy bronili się dzielnie, stawiali bohaterski, wręcz heroiczny opór w takich bitwach jak pod Wizną, nad rzeką Bzurą czy pod Kockiem. Potęga niemieckiej maszyny wojennej była jednak nie do pokonania. Trzecia Rzesza rzuciła do boju około 1,5 miliona żołnierzy, wspieranych ogromną ilością czołgów i samolotów. Mało tego, 17 września 1939 roku Józef Stalin, realizując pakt Ribbentrop-Mołotow, zaatakował Polskę od wschodu. Sowiecka napaść całkowicie zaskoczyła polskie władze, które zdecydowały się opuścić kraj. Z Polski uciekli prezydent Ignacy Mościcki i naczelny wódz Edward Rydz-Śmigły. W takich okolicznościach kampania wrześniowa, czyli wojna obronna Polski, zakończyła się w pierwszych dniach października. Co w tym momencie robili nasi sojusznicy? Mimo że zarówno Anglicy, jak i Francuzi pozostawali formalnie w stanie wojny z Niemcami, prowadzili tylko tak zwaną dziwną wojnę, polegającą na przykład na zrzucaniu nad terytorium III Rzeszy ulotek propagandowych. Po zakończeniu kampanii wrześniowej Polska znalazła się pod okupacją III Rzeszy i Związku Sowieckiego. Niemiecka okupacja cechowała się szczególną brutalnością. Część terenów włączono bezpośrednio do Niemiec, z pozostałej utworzono generalne gubernatorstwo. Polskie tereny miały stać się Lebensraum, czyli przestrzenią życiową dla Niemców. Adolf Hitler postanowił w pierwszej kolejności zgładzić polskie elity, aby osłabić naród polski. Dlatego też specjalna niemiecka tajna policja, Gestapo, organizowała różne akcje mające na celu likwidację najwybitniejszych obywateli polskich, jak na przykład akcja specjalna Kraków, która polegała na aresztowaniu profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego. Ogólnie Polacy traktowani byli jak podludzie, osoby drugiej kategorii. Mieli ustępować miejsca Niemcom na chodnikach i w środkach transportu publicznego. Aby zastraszyć polskie społeczeństwo, Niemcy organizowali publiczne egzekucje oraz łapanki na ulicach, w których zabierano losowych Polaków na roboty przymusowe do Niemiec. Niemcy dokonywali też innych zbrodni. Tworzyli na ziemiach polskich obozy koncentracyjne dla więźniów i obozy zagłady, z których największym był oczywiście obóz w Oświęcimiu, Auschwitz-Birkenau. Nie lepiej wyglądało życie pod okupacją rosyjską. Rosjanie przeprowadzali akcję paszportyzacji, czyli przymusowego nadawania sowieckiego obywatelstwa Polakom, co wiązało się na przykład z obowiązkiem służby w Armii Czerwonej. Rosjanie chcieli sowietyzować zajęte przez siebie tereny Kresów Wschodnich, więc przeprowadzali masowe deportacje polskiej ludności w głąb Rosji, do Kazachstanu czy na Syberię. Akcje przeprowadzano z zaskoczenia oraz pozwalano ludziom zabrać tylko najpotrzebniejsze rzeczy.
W marcu 1940 roku Józef Stalin podjął z kolei decyzję o wymordowaniu polskich jeńców wojennych wziętych do niewoli podczas kampanii wrześniowej. Na przełomie kwietnia i maja z rąk sowieckich w Katyniu, Charkowie i Twerze śmierć poniosło 22 tysiące wojskowych, policjantów i przedstawicieli polskiej inteligencji. Po przegranej kampanii wrześniowej powstał polski rząd na uchodźstwie. Początkowo działał on we Francji, później po ataku Niemiec na zachodnią Europę przeniósł się do Anglii. Prezydentem został Władysław Raczkiewicz, premierem i zarazem naczelnym wodzem polskich sił zbrojnych Władysław Sikorski. Najważniejszym zadaniem polskiego rządu na emigracji było stworzenie polskiego wojska i dalsza walka z III Rzeszą. Polskie siły zbrojne, jak się okaże, odegrają dużą rolę podczas II wojny światowej. Po ataku III Rzeszy na Związek Sowiecki w 1941 roku Rosja przyłączyła się do koalicji antyhitlerowskiej. Polska musiała więc nawiązać z nią stosunki dyplomatyczne. W lipcu 1941 roku podpisano Układ Sikorski-Majski. Jednym z najważniejszych punktów układu był punkt dotyczący utworzenia polskiej armii w Związku Sowieckim. Proces jej formowania rozpoczął generał Władysław Anders. Do punktów werbunkowych zaczęli przybywać liczni ochotnicy, ale nie oficerowie. Polskie dowództwo nie wiedziało wtedy jeszcze, że większość z nich zginęło na rozkaz Stalina w 1940 roku. Polska armia nie otrzymała od Sowietów obiecanego wyposażenia i udała się na Bliski Wschód. Tymczasem Niemcy przeprowadzili ekshumację znalezionych pod Katyniem masowych grobów. Podali do publicznej wiadomości, że za mord w Katyniu odpowiadają Sowieci, co potwierdziły badania medyczne. W kwietniu 1943 roku Józef Stalin zerwał stosunki dyplomatyczne z Polską. Wkrótce potem, w niewyjaśnionych do dziś okolicznościach, w katastrofie lotniczej zginął Władysław Sikorski. Podczas gdy polski rząd działał na emigracji, w okupowanym przez Niemców kraju powstało polskie państwo podziemne. Młodzi ludzie, wychowani w duchu patriotycznym, chcieli na różne sposoby walczyć z Niemcami. 14 lutego 1942 roku powstaje Armia Krajowa, która w szczytowym okresie liczy nawet 400 tysięcy żołnierzy. Najważniejszym celem AK było przygotowanie ogólnopolskiego powstania. Bieżąca działalność polskiego podziemia polegała na przykład na uprzykrzaniu życia Niemcom, czyli na sabotażu i dywersji. Wykolejano niemieckie transporty wojskowe.
Wysadzano mosty, odbijano więźniów. Młodzi ludzie należący do grup szturmowych Szarych Szeregów specjalizowali się z kolei w akcjach małego sabotażu, roznosili propagandowe ulotki nawołujące do walki z okupantem, czy malowali na murach antyhitlerowskie hasła. Zajmowano się również bardziej poważnymi sprawami. Armia Krajowa potrafiła na przykład zorganizować zamach na dowódcę SS Franza Kutscherę, czy przejąć niewypał niemieckiej rakiety V2 i przekazać ją aliantom. Jak wspomniałem wcześniej, najważniejszym celem Armii Krajowej było przygotowanie ogólnopolskiego powstania. Na początku 1944 roku rozpoczęto realizację planu Burza. Żołnierze Armii Krajowej mieli wychodzić z ukrycia, pomagać Armii Czerwonej w wyzwalaniu obszaru Rzeczpospolitej i występować w roli gospodarza. Niestety plan spalił na panewce. Po zakończeniu walk na Kresach Wschodnich oddziały AK były rozbrajane, a oficerowie aresztowani. W tym samym momencie w Moskwie powstał Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego. Był to podporządkowany Stalinowi organ władzy, w skład którego wchodzili polscy komuniści. W ogłoszonym 22 lipca 1944 roku manifestie PKWN uznał się za jedyną legalną reprezentację Polaków, a władzę w Londynie określał jako samozwańcze. AK musiało więc działać. Przygotowano plan, który miał na celu samodzielne wyzwolenie Warszawy z rąk niemieckich i powitać zbliżającą się Armię Czerwoną w roli gospodarza.
W takich okolicznościach komendant główny Armii Krajowej generał Tadeusz Bór-Komorowski wydaje rozkaz o rozpoczęciu Powstania Warszawskiego. Jest 1 sierpnia 1944 roku, dokładnie godzina 17.
Powstanie rozpoczęło się w atmosferze ogromnego entuzjazmu. Warszawiacy mieli już dość niemieckiej okupacji, łapanek i zastraszania. Siły powstańcze w Warszawie były spore i liczyły około 50 tysięcy, ale problemem było uzbrojenie. Szacuje się, że tylko około 10% żołnierzy dysponowało bronią. W pierwszych dniach walk Polacy zdobyli kilka dzielnic, jak Stare Miasto czy Powiśle. Po raz pierwszy od rozpoczęcia wojny w Warszawie zaczęły powiewać biało-czerwone flagi. Polscy żołnierze znakomicie potrafili wykorzystać kanały miejskie, które służyły jako drogi komunikacyjne. Hitler na wieść o wybuchu powstania wydał rozkaz zniszczenia Warszawy i wymordowania mieszkańców. Wysłano do polskiej stolicy ponad 50 tysięcy żołnierzy oraz wsparcie lotnictwa, czołgów i artylerii. Pomoc aliantów dla Warszawy ograniczyła się jedynie do zrzutów zaopatrzenia, które i tak zostały szybko zawieszone z powodu dużych strat w samolotach. W takich okolicznościach po 63 dniach walk 2 października podpisano akt kapitulacji. Armia Krajowa straciła w walkach ponad 18 tysięcy żołnierzy, Wielu zostało rannych lub wziętych do niewoli. Nie był to jednak jedyny skutek upadku powstania. Hitler nakazał systematyczne burzenie Warszawy. Jej lewobrzeżna część została zniszczona w 85%. Niemieccy żołnierze nie szczędzili ludności cywilnej. Szacuje się, że podczas powstania zginęło aż 180 tysięcy mieszkańców miasta. Kampania wrześniowa i Powstanie Warszawskie to nie jedyne momenty, w których Polacy walczyli z Niemcami podczas II wojny światowej. Utworzone na emigracji polskie siły zbrojne czynnie pomagały aliantom w walkach. Samodzielna Brygada Strzelców Podhalańskich już w maju 1940 roku walczyła o znajdujący się w Norwegii strategiczny port w Narwiku. Polskie lotnictwo, a w szczególności 303 Dywizjon Myśliwski imienia Tadeusza Kościuszki, walczył z sukcesami w bitwie o Anglię w sierpniu i wrześniu 1940 roku. Polscy piloci zestrzelili aż 170 niemieckich samolotów. Samodzielna Brygada Strzelców Karpackich wysłana została z kolei do Afryki, gdzie walczyła o twierdzę w Tobruku. Drugi Korpus Polski, dowodzony przez generała Władysława Andersa, wsławił się zdobyciem klasztoru twierdzy na Monte Cassino we Włoszech, a pierwsza dywizja pancerna generała Stanisława Maczka walką w bitwie pod Falaise w Normandii.
Jak wspomniałem wcześniej, PKWN, czyli podległy Sowietom rząd składający się z polskich komunistów, ogłosił się jedynym legalnym ośrodkiem polskiej władzy. Od 1 sierpnia 1944 roku rozpoczął swoją działalność właśnie tutaj, w Lublinie. Zaczyna się kolejny, bardzo smutny okres w historii Polski. Okres komunizmu.
Decyzje dotyczące Polski po II wojnie światowej zostały podjęte już dużo wcześniej na konferencjach Wielkiej Trójki w Teheranie i Jałcie. Podczas spotkań przywódców USA, Wielkiej Brytanii i Związku Sowieckiego ustalono, że po zwycięstwie nad Niemcami nasz kraj znajdzie się w sowieckiej strefie wpływów. Armia Krajowa została zlikwidowana, a przywódców Polski podziemnej skazano w Moskwie podczas tzw. Procesu 16 na kary pozbawienia wolności. Zakończyła się okupacja niemiecka, rozpoczęła się kolejna, sowiecka. Zacznijmy od tego, jak zmieniła się Polska po II wojnie światowej. Zmieniły się przede wszystkim granice naszego kraju. Polska utraciła Kresy Wschodnie z tak pięknymi polskimi miastami jak Lwów czy Wilno. W zamian za to zyskaliśmy tereny na zachodzie, tak zwane ziemie odzyskane, czyli Śląsk, Pomorze Gdańskie, Warmię i Mazury. Powierzchnia Polski zmniejszyła się tym samym o 20%. Podczas wojny zginęło około 6 milionów Polaków. Ludność naszego kraju wynosiła zaledwie 24 miliony. Tymczasem komuniści coraz bardziej przejmowali władzę w Polsce. Najpierw sfałszowali referendum ludowe w 1946 roku, gdzie Polacy mogli odpowiedzieć na trzy pytania dotyczące przyszłości kraju. Rok później sfałszowali również wybory do Sejmu. Zrobili to dzięki Urzędowi Bezpieczeństwa, czyli policji politycznej. Ubecy więzili przeciwników politycznych i wprowadzali cenzurę. Sejm opanowany przez komunistów wybrał na prezydenta Bolesława Bieruta, sowieckiego agenta. Urząd Bezpieczeństwa walczył również z tak zwanymi żołnierzami wyklętymi. Byli to żołnierze, którzy walczyli z komunizmem i stawiali opór sowietyzacji Polski. Były to takie osoby jak rotmistrz Witold Pilecki czy sanitariuszka Danuta Siedzikówna. Mimo ogromnego ducha walki, żołnierze wyklęci nie mieli szans z lepiej zorganizowanymi i wyposażonymi oddziałami komunistów. W grudniu 1948 roku komuniści powołali do życia Polską Zjednoczoną Partię Robotniczą. To ona będzie sprawowała po wojnie władzę w naszym kraju. Rozpoczęły się wielkie zmiany. Wprowadzono gospodarkę centralnie planowaną. Od teraz to partia ustalała ceny towarów i wielkość produkcji w kraju. Zaczęto rozwijać przemysł ciężki. W latach 50. powstała m.in. Wielka Huta imienia Włodzimierza Lenina pod Krakowem. Podjęto próbę kolektywizacji rolnictwa, czyli zachęcania chłopów do tworzenia spółdzielni rolniczych. W tym celu powstały PGR-y, czyli Państwowe Gospodarstwa Rolne. Polscy chłopi jednak niechętnie do nich wstępowali. Do 1956 roku polityka komunistów opierała się na ogromnej propagandzie. Wszędzie widniały portrety Stalina jako zbawiciela narodu. W szkołach wychwalano komunizm i uczono języka rosyjskiego. W 1952 roku wprowadzono nową stalinowską konstytucję. Zmieniała ona nazwę naszego kraju na Polska Rzeczpospolita Ludowa. Rzeczywistą władzę w państwie sprawował jednak nie lud, ale pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego PZPR. Wszystkie te zmiany nie prowadziły jednak do poprawy losu Polaków, mimo że od II wojny światowej minęło już kilka lat, zaczęły pojawiać się braki w zaopatrzeniu, a sytuacja materialna obywateli była daleka od ideału.
W czerwcu 1956 roku Polacy po raz pierwszy pokazali, że mają dość komunistycznych rządów. Mieszkańcy Poznania, a przede wszystkim pracownicy zakładów przemysłu metalowego imienia Hipolita Cegielskiego, wyszli na ulicę i domagali się poprawy warunków życia. Jak zareagowali komuniści?
Zareagowali bardzo brutalnie. Do walki z pokojową manifestacją wysłali 10 tysięcy żołnierzy i około 350 czołgów. W starciach zginęło 70 osób, w tym 13-letni Romek Strzałkowski. Brutalna rozprawa z protestującymi była szokiem dla polskiego społeczeństwa. Rozpoczęły się zmiany na najwyższych szczeblach władzy. Pierwszym sekretarzem KCPZPR został Władysław Gomułka. Rozpoczął się wtedy okres tzw. odwilży politycznej i małej stabilizacji. Zwalniano więźniów politycznych Pozwalano na naukę religii w szkołach, a w sklepach pojawiły się wcześniej prawie nieosiągalne produkty, takie jak pralki czy lodówki. Były to jednak miłe złego początki. Najpierw Gomułka wznowił walkę z Kościołem katolickim, utrudniał budowę nowych kościołów, a urzędnikom państwowym zakazał udziału w uroczystościach kościelnych. Kiedy Kościół w 1966 roku przeżywał tysiąclecie chrztu Polski, Gomułka zorganizował państwowe obchody tysiąclecia polskiego państwa. Później rozpoczęła się walka z inteligencją. Kiedy po premierze przedstawienia teatralnego Dziadów w reżyserii Kazimierza Dejmka doszło do antyrosyjskich i antykomunistycznych wystąpień, władze 8 marca 1968 roku brutalnie rozpędziły demonstracje. Czarę goryczy przelały wydarzenia z 1970 roku. Problemy gospodarcze zmusiły Gomułkę do podniesienia cen żywności, co publicznie ogłoszono w radiu i telewizji. Wywołały one oczywiście sprzeciw Polaków. 14 grudnia zaczęli strajkować pracownicy Stoczni Gdańskiej oraz inne zakłady w Trójmieście. Wojsko do walki ze strajkującymi użyło czołgów, karabinów maszynowych i helikopterów. Zginęło aż 45 osób. Władze w Moskwie stwierdziły, że Gomułka nie daje sobie rady w Polsce i odsunęły go od władzy. Zastąpił go Edward Gierek. W obliczu kolejnych robotniczych wystąpień wybrał on inną taktykę. Nie wysyłał wojska ani policji, tylko sam osobiście często jechał rozmawiać z protestującymi. Zdobył zaufanie Polaków, odbudowując na przykład Zamek Królewski w Warszawie czy łagodząc cenzurę. Wtedy właśnie rozpoczął realizację swojego śmiałego planu budowy drugiej Polski. Za pożyczone na zachodzie pieniądze rozpoczął ogromne inwestycje. W Polsce za jego rządów wybudowano m.in. Hutę Katowice, kopalnię węgla brunatnego w Bełchatowie, trasę szybkiego ruchu Warszawa-Katowice czy nowy dworzec centralny w Warszawie. Wybudowano ponad 2,5 miliona mieszkań z tzw. Wielkiej Płyty. Rozpoczęto produkcję samochodu Fiat 126P, który miał być samochodem dla każdej polskiej rodziny. W sklepach pojawiły się owoce egzotyczne i Coca-Cola. Wszystko wyglądało pięknie do momentu spłaty kredytów. Okazywało się bowiem, że wytwarzane w Polsce produkty z nowych fabryk nie były nowoczesne i ciężko było je sprzedać na zachodzie. Aby spłacić pożyczki, Gierek musiał zaciągać kolejne kredyty. W polskich gazetach, radiu czy telewizji Polacy nie usłyszeli o trudnej sytuacji. Dominowała propaganda sukcesu. Przedstawiono Polskę jako kraj dobrze rozwinięty gospodarczo. Transmitowano koncerty polskich gwiazd muzycznych, jak chociażby Maryli Rodowicz czy zagranicznych. Chwalono się również polskimi sukcesami sportowymi, przede wszystkim w piłce nożnej. Jednak błędne inwestycje i rosnące w szybkim tempie zadłużenie doprowadziły do kryzysu gospodarczego. Kiedy w 1976 roku władze po raz kolejny podniosły ceny żywności, Polacy znów zaczęli strajkować. Strajki wybuchły w Radomiu, Ursusie i Płocku. Władze co prawda nie użyły broni palnej do walki, ale wiele osób zatrzymano i zwalniano dyscyplinarnie z pracy. Właśnie w takich okolicznościach powstał KOR, Komitet Obrony Robotników. Pomagał on nie tylko uwięzionym w aresztach robotnikom, ale i ich rodzinom potrzebującym pomocy materialnej. Władze ugięły się pod naciskiem KOR-u i uwolniły protestujących. Zaczęły powstawać coraz to nowe organizacje opozycyjne. Morale Polaków do walki z komuną podniósł również rok 1978, kiedy to na urząd papieża wybrano rodaka Karola Wojtyłę. W 1979 roku odbyła się pierwsza pielgrzymka Jana Pawła II do naszego kraju. Polacy licznie zgromadzeni na mszach świętych zrozumieli, jak dużą potęgę stanowią razem.
W 1980 roku sytuacja gospodarcza naszego państwa była już dramatyczna. Polska przestała być wypłacalna, a w sklepach coraz częściej brakowało nawet podstawowych produktów. Właśnie wtedy, tutaj, w Stoczni Gdańskiej, doszło do wydarzeń, które na stałe zmieniły Polskę.
Latem 1980 roku, tuż przed emeryturą, zostaje zwolniona Anna Walentynowicz. Robotnicy opracowują plan strajku, na którego czele staje Lech Wałęsa, działacz wolnych związków zawodowych. Strajkujący żądali m.in. podniesienia płac i przywrócenia Walentynowicz do pracy. Strajk był zupełnie inny niż wcześniej. Był strajkiem okupacyjnym. Pracownicy zajęli teren stoczni, aby wymusić spełnienie swoich żądań. Mało tego, inne zakłady pracy w Gdańsku, Gdyni i Sopocie również poparły protestujących. Taki międzyzakładowy komitet strajkowy zaczęły popierać inne zakłady pracy z całej Polski. Ogłoszono 21 postulatów, jak chociażby zagwarantowanie wolności słowa czy uwolnienie więźniów politycznych. Zasięg strajku był ogromny. Władze komunistyczne nie mogły powstrzymać go siłą, więc zgodziły się na spełnienie warunków. 31 sierpnia 1980 roku podpisano tzw. porozumienia sierpniowe. W imieniu robotników podpisał je sam Lech Wałęsa. We wrześniu 1980 roku delegaci różnych zakładów pracy ogłosili powstanie Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność.
W jego skład weszło ponad 10 milionów Polaków. Przez nieco ponad rok można było żyć w prawie normalnym kraju, publicznie wyrażać swoje opinie bez strachu o aresztowanie. Z taką sytuacją nie mogły pogodzić się władze komunistyczne w Moskwie. Zaczęto naciskać na polskie władze, aby uciszyły Solidarność. Dochodziły do tego również problemy gospodarcze. Na bardzo wiele produktów wprowadzono system kartkowy. Aby zakupić towar w sklepie, należało posiadać nie tylko pieniądze, ale i specjalną kartkę z odpowiednią ilością produktu. Winą za złą sytuację władze komunistyczne obarczały oczywiście Solidarność. W takich okolicznościach w nocy z 12 na 13 grudnia 1981 roku nowy pierwszy sekretarz Wojciech Jaruzelski wprowadził stan wojenny. Zawieszono Solidarność, zakazano strajków, a w telewizji nadawano tylko jeden program telewizyjny. Na ulicach miast pojawiły się patrole wojskowe i policyjne, często kontrolując zwykłych obywateli. Wprowadzono godzinę milicyjną. Od 22 do 6 rano nie można było wychodzić na ulicę. Polacy próbowali reagować, ale protesty szybko i brutalnie tłumiono. Na przykład w kopalni Wujek w Katowicach do robotników otworzono ogień i zginęło 9 z nich. Reagowały również kraje na świecie. USA nałożyły na polskie sankcje gospodarcze, a za walkę z komunizmem Lechowi Wałęsie przyznano pokojową Nagrodę Nobla. Stan wojenny zniesiono oficjalnie 22 lipca 1983 roku, ale poprawa była tylko pozorna. Służby bezpieczeństwa potrafiły na przykład wydać wyrok na Jerzego Popiełuszkę, księdza wspierającego Solidarność. Zmiany komunistyczne nie zmieniały jednak jednego – fatalnej sytuacji ekonomicznej Polaków. Jeśli dodamy do tego pogłębiający się kryzys samego Związku Sowieckiego, wyjście było tylko jedno. Minister spraw wewnętrznych Czesław Kiszczak zaprosił Lecha Wałęsę jako przedstawiciela opozycji do wspólnych rozmów w ramach Okrągłego Stołu. Rozpoczęły się one w lutym 1989 roku. Ustalono, że przeprowadzone zostaną częściowo wolne wybory do Sejmu. Częściowo, ponieważ 65% miejsc zagwarantowali sobie komuniści. Równolegle z obradami Okrągłego Stołu prowadzono tajne i poufne rozmowy w Magdalence pod Warszawą.
W wyniku wyborów Solidarność zdobyła maksymalną ilość 35% posłów. Zgodnie z ustaleniami w Magdalence
prezydentem wybrano Wojciecha Jaruzelskiego. Pierwszym niekomunistycznym premierem został Tadeusz Mazowiecki.
Przywrócono dawną nazwę naszego kraju, Rzeczpospolita Polska, a orłowi w godle przywrócono koronę. Polskę czekały gruntowne zmiany gospodarcze. Ich twarzą został Leszek Balcerowicz, minister finansów. Jego plan zakładał przekształcenie gospodarki z centralnie planowanej na rynkową, zmniejszenie inflacji i pojawienie się prywatnych przedsiębiorstw. Działalność Balcerowicza do dziś wywołuje spory. Gwałtownie wzrosło bezrobocie, poziom życia Polaków w latach 90. drastycznie spadł, a w kraju pojawiały się coraz to nowe organizacje przestępcze. Za koniec zmian można przyjąć 2 kwietnia 1997 roku, kiedy to uchwalono, a w referendum państwowym poparto Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej. Funkcjonuje ona aż po dzień dzisiejszy.
W 1999 roku Polska zostaje pełnoprawnym członkiem Paktu Północnoatlantyckiego, czyli NATO. 5 lat później, 1 maja 2004 roku, zostaje członkiem Unii Europejskiej. Nasz kraj po bardzo wielu latach komunistycznej izolacji wreszcie otwiera się na zachód.
Jak widać, nasz kraj do dnia dzisiejszego przebył długą drogę. Zmiany społeczne i gospodarcze, wielkie wojny, piękne czasy Złotego Wieku i smutne okresy rozbiorów i okupacji. Nasz kraj dzisiaj nie jest idealny, wiele w nim zła i niesprawiedliwości. Ale pamiętajmy zawsze o tym, że 50, 100 i 1000 lat temu żyli ludzie, dla których Polska była najważniejszą rzeczą w życiu. To między innymi dzięki nim żyjemy dzisiaj w bezpiecznym i wolnym kraju.